Pytanie do czego? Do czego ty to montujesz? Bo tak kurde wiesz.
No, nie ma do czego.
Czekaj, bo spajczymy ją.
Już?
Nie mamy sznurków żadnych, nie?
Ja mam sznurki.
To dawaj.
Ale muszę szukać.
Robimy cygański obóz.
To będzie praca. To się będzie, o, to będzie trwało. Gdzieś jest.
Proszę bardzo. Mamy biwak, ale pogoda nas nie rozpieszcza, bo mieliśmy robić obóz indiański, a robimy obóz cygański. Cygański też jest fajny. Cygański orszak już na ciebie czeka. Zaczynamy eksplorację w jednej z jaskiń sudeckich w Sudetach Wschodnich.
Wiecie, to jak ten ptaku tu przejdzie.
Tak, puść sobie jedną rękę w przód, właśnie, o, bardzo ładnie. I fajnie, elegancko. Jeszcze pójść do przodu troszkę. No, po łokciu masz rację, żeby jak najmniej się uświnić.
No fajne są tutaj, widzę. No niezłe tarantule sudetyka.
No.
Patrz tutaj.
O, widzę formę
O.
Jaskinia ma bardzo ładną szatę naciekową, troszkę zbita oczywiście przez zbieraczy minerałów.
Ale ktoś już urwał. Stalaktyt ładny.
Stalaktyty, stalagmity, formy groniaste, perły jaskiniowe. Też są ślady mycia na ścianach. Żeberka jeszcze się pojawiają. I mamy całą kolonię podkowców.
Ale tutaj jakie są?
No, tutaj były stalagmity. A tu stalaktyty.
Muszę najpierw wejść.
Na wprost macie na twarzy, zobaczcie, nietoperze.
O, a tu jest czysta ta bulwa.
A tu był.
No. Tu masz, co to jest? Jak to się nazywa? Stalagmit.
O.
To jest stalagmit. Guano nietoperza, patrz, jest kupy jego, a on tu wisi, widzisz?
Ojej, ale przejście.
Idziemy korytarzem nadziei, zobaczyć miejsce, gdzie trwają prace, żeby jaskinia dalej puściła.
Dla siebie to... Patrzę, czy tam coś...
Patrz, no ten był duży, nie?
Duży był.
To korytarz emigracji kurzajek.
Tak. Krzysiek własną terminologię opracował. Na struktury groniaste mówi kurzajki. No ale dobra, ma prawo takie. Nazywać po swojemu.
Łap dalej.
Mamy wiadereczkę.
Mi to by się przydało.
Prace w jaskini trwają. Namulisko jest takie miękkie, no ale trzeba się i tak narobić tu.
Tak.
Nagimnastykować. Ekipa, proszę bardzo, czeka. Dobrze.
Taki korytarz, taki do przeczołgania się i tylko do popatrzenia.
I do popatrzenia, bo wiaderkami pracować ci się tu za bardzo nie chce.
No nie.
Poczekasz, aż będzie wykopane i wtedy przyjdziesz.
No ale na razie to tu żadnych stalaktytów i stalagmitów nie ma.
Nie ma. W tym miejscu rzeczywiście zobaczcie, że... A dlaczego? Bo jest namulisko i jest wypełnione do końca było i nie było możliwości, żeby się szata naciekowa tutaj tworzyła.
Znowu to ludzie wybierali?
Ja tu przychodziłem, tak tego przychodziłem.
Wybierali?
I tutaj nie było.
No to muszę ci powiedzieć, że szacunek.
Patrz, ile tu roboty tu zrobiono. No dlatego mówię, że ja to dlatego przyjechałem, bo myślałem, że jest, wiesz, że malizną to taką, a oni tutaj zobaczyli, zrobili.
No, szacunek. No.
Cały czas tu robią ludzie.
Wiesz tu, łatwy dojazd.
Tak.
Dobra, Krzysiu, dalej przechodź, bo tu musimy, wiesz, całą ekipę przepuścić. Jeszcze dalej tam iść do taty.
No z tej gliny to można było coś jeszcze uwalić.
Fajnie.
O, mogę iść tam.
5:30 zaraz ciemno będzie.
No dobrze, wychodzimy zaraz.
No właśnie, żebyśmy się rozbili, nie?
To rozbili jak rozbili, ale żeby stąd przeszli, to
Wyjdziemy, spokojnie. Bloki. I proszę bardzo, jaskinia w świetle UV. Bardzo ładnie. Poprosiłbym tu na górze nad głową, co macie. O. Żeberka rozmaite. I o, stalaktyty i stalagmity nad głową.
O, pięknie.
Zobacz, co tu się dzieje.
Mhm.
Też ładnie. Tutaj też.
O.
To wygląda jak w kosmosie. Rekin.
Szczęki.
Szczęki 10.
19:16. Czas na kolację. Zobaczymy rozmaite potrawy. Mamy plandekę. Piotr zaaranżował. No i proszę bardzo, zobaczcie, jak wygląda sudecki kalmar. Kalmar jest z Wieprza, tak?
Nie mam pojęcia.
Z Wieprza.
Z grubsza ta.
Wieprz to jest taka rzeka, żeby nie było, że my to wieprzowinę.
<laughs> Ta, na
No, na
Na
Lubelszczyźnie.
Lubelszczyźnie.
Lubelszczyźnie i tam są kalmary. O, proszę bardzo, tak wyglądają te kalmary z Wieprza.
Tak, tu o.
O, smacznego.
Kiedyś nad Wieprzem była bardzo dobra knajpa. To taka 24 godziny taki otwarta taka restauracja, ale świeżonkę mieli zawsze.
A, świeżyna bardzo dobra.
No, bardzo dobre była.
Tak, panie Krzysiu. Pan Krzysiu, poświeczcie na niego. Siedzi sobie i odpoczywa po wytężonej pracy dzisiaj, nie? Przychodzisz na kolację, czy głodny nie jesteś? Czy zjadłeś już?
Ja tu kanapkę mam.
Aha, masz kanapkę. Dobrze. Uwaga. Proszę bardzo. Bufet z PRL-u mamy?
Żeby nie było, to jest herbata.
Herbata, tak.
Ale ciepła, dlatego w małych ilościach.
Ściach. Kurujemy się, bo jest zimno.
Nie ma banderoli.
A jak wiecie, jak jest zimno, to trzeba się ogrzać. Patrzcie, jaki ładny kolor bursztynowy. Nalewka bursztyniarza.
Tu o.
O, proszę bardzo, jest, jest. Karpacz, dzielnica Zakopanego, jakby ktoś nie wiedział. O, i proszę bardzo, jest. Sudecka kola. O. I proszę bardzo. Słyszałem, że mają taką książkę pisać teraz o Karpaczu. Wiecie, jak tytuł jest jej? My z Karsracza.
Chcesz sobie osobny kubeczek nalać?
Nie wiem, no możesz mi wlać trochę coli.
Ci mogę wlać. Ci mogę zmieszać jedno z drugim.
O, dzięki, dobra. Ja tam tylko chwilę. Ale się pokaleczył dzisiaj. Ostra praca była. No dobra.
Dobra.
To pod co?
Pod sztolnię.
Pod sztolnię.
Stolnie.
Stolen.
Gdzie sztolen? Sztolniówka, zobaczcie. Tak wygląda sztolniówka. O.
O, bardzo dobry trunek.
Ta herbata.